Cześć dziewczyny, co tam sobie porabiacie?
No cześć.
Właśnie oglądamy inspirację, szukamy na nowy sezon wiosenny.
Na wiosnę.
Tak.
No u mnie już w ogóle wiosna w pełni, trampki na nogach.
No idzie wiosna. Właśnie widzę.
Właśnie widzę, że to jakoś tak rozgolasiłaś się, moja droga.
Czas wyrzucić swetry, kurtki, szaliki.
Prawie lato. Prawie lato.
Prawie. <laughs>
Ja się ogromnie cieszę, że idzie nowy sezon i w końcu będę mogła swoje wszystkie ubrania zimowe, kurtki, szaliki, czapki, których nienawidzę, schować na dno szafy i wyciągnąć sobie jakieś nowe, fajne rzeczy, sprawdzić, co już mam, ewentualnie coś kupić nowego, ale cieszę się na te właśnie barwy intensywne, czerwień, pomarańcz, kobalt, nawet na takie ubrania pastelowe, sukienki pastelowe, jakieś sukienki.
Pastelowe, tak, dokładnie. Nawet jak ludzie na ulicy są tak ubrani, to od razu jest humor lepszy.
Od razu jakoś tacy są jakoś, nie wiem, zadowoleni, uśmiechnięci, pełni energii do działania.
Jest tak
Tak w tych kurtkach to ja nienawidzę, nienawidzę zimy.
Ale też wiosną w ogóle sięgamy po takie lżejsze materiały, prawda?
w warstwach.
Po len, po bawełnę, po wiskozę, coś, co
Zdecydowanie po
Coś, co oddycha.
coś lekkiego i tak nam się w nich, w tych ubraniach po prostu swobodnie chodzi.
oddycha.
No bo ogólnie wiosna się kojarzy ze zmianami, tak? No bo zmieniamy nie tylko dietę, zmieniamy też właśnie nasze szafy.
Tryb życia, wychodzimy na dwór częściej, jeździmy na rowerach, na rolkach.
W ogóle jemy więcej owoców i warzyw. Nie wiem, czy Wam się też tak kojarzy, ale nam zawsze kojarzy się wiosna z takimi ogromnymi zmianami, tak jak samo w
Czas na zmiany jest
Sałatki.
przyrodzie.
idealny. No bo wiosna ogólnie kojarzy się ze zmianami, tak?
Tak, zdecydowanie.
To jest ten czas właśnie na zmiany nie tylko w naszych dietach i w szafach, tak jak właśnie mówiłyście, ale też we wszystkich innych sferach życia.
Poza tym też wychodzimy na dwór częściej, spędzamy aktywnie czas, jeździmy na rolkach, na rowerze, spotykamy się z przyjaciółmi, chodzimy na różnego rodzaju spacery, nad jeziora, do lasu, jakoś tak aktywnie wtedy.
Cudowna sprawa.
Ale nawet nasz jadłospis się zmienia, bo wprowadzamy więcej świeżych owoców, warzyw.
Warzyw.
Nie wiem, czy Wy też tak macie. Jeżeli wiosna dla Was też jest czasem zmian, dajcie znać w komentarzach. Ale ja też widzę dużą zmianę na przykład, nie wiem, w takim banale jak makijaż. Częściej sięgamy po kolory, na
Oczywiście, że tak.
Jakiś koral.
przykład na usta.
Tak, lżejsze podkłady.
Lżejsze podkłady, nie staramy się tak nie nakładać dużo na skórę, jakieś rozświetlenie, kosmetyki bardziej rozświetlające, fajne, kolorowe,
Właśnie coś
Brzoskwiniowe, jakieś
brzoskwiniowe
po tej
róże.
usta.
zimie, żeby odżywić tak jakby naszą cerę też,
Tak, zdecydowanie.
Żeby taka była bardziej glow.
bo jest przesuszona po tej zimie.
Tak, po zimie w ogóle, nie wiem, moja jest w strasznym stanie, jest przesuszona ogrzewaniem, sztuczną klimatyzacją, mrozem, zimnem i potrzebuje
Trzeba zdjąć tą warstwę i pokazać nową.
Kaloryfami.
nawilżenia. Tak, ja mam fajny sposób, właśnie o tym Ci powiem teraz.
Okej.
To jest maseczka z płatków owsianych, słuchajcie, i jest banalnie prosta. Potrzebujemy właśnie płatków owsianych, które są roztopione na taką papkę, po prostu trzeba je zaleć wrzątkiem.
Mhm.
Mamy tutaj cytrynę, czyli potęgę witaminy C, rewelacja na przebarwienia i na taką właśnie, na takie odświeżenie naszej skóry. I mamy tu też olejek. I to jest olejek z pestek malin.
Mhm. Może być każdy inny?
Ale wiecie co?
Każdy.
Właśnie, może być kokosowy, może być olej lniany, jakikolwiek wasz
Czyli taki, który nam służy po prostu.
Który mamy w domu.
ulubiony, po prostu, który macie w domu.
Super. No i co?
Polega to na tym, że wyciskamy sobie sok z cytryny, żeby dorzucić do tej maseczki troszeczkę witaminy C.
Mhm.
W ten sposób.
Jak pięknie pachnie w ogóle, tak odświeża od razu samym zapachem.
Tak. Wlewamy i dodajemy tak Około łyżeczki tego olejku, bo ten olejek też super wpłynie na nawilżenie i na taką regenerację.
Kilka kropli.
Mhm.
Mieszamy to wszystko razem i ta maseczka ma takie trochę podwójne działanie, bo trzymając ją na twarzy 10 minut, świetnie nawilżymy skórę, odżywimy. Płatki owsiane są super do skóry suchej, ale też do trądzikowej. I po 10 minutach możemy zacząć taki delikatny masaż naszej skóry.
Mhm.
I to będzie działało świetnie jak taki peeling, ale będzie to peeling delikatny, łagodny, subtelny, nie będzie nam podrażniał naszej skóry, więc mamy dwa w jednym.
Mhm. Okej. Czyli do wrażliwej cery też super sprawa,
Tak.
I idealnie się sprawdzi.
bo jest taki miękki.
Tak, super.
Okej, super.
Ekstra.
Jeżeli chodzi o buzię, polecam Wam serdecznie, bo naprawdę świetnie wpływa na regenerację, na odżywienie.
I właściwie mamy te składniki w domu, więc
Tak,
Wszystkie.
możemy je zrobić.
w kuchni.
Super sprawa.
To skoro ty powiedziałaś o twarzy, to ja pokażę coś, jeżeli chodzi o pielęgnację ciała. Ja mam tutaj mój peeling domowy, który jest to peeling cukrowy i jest do wykonania bardzo prosto, bo tak naprawdę potrzebujemy tylko trzech składników.
Mhm.
Po pierwsze, w ogóle pięknie, w ogóle świetnie też wygląda w łazience w takim właśnie fajnym słoiku.
Jak w ogóle, jak ładnie wygląda, przepraszam, że ci przerwę.
Tutaj możesz sobie napisać peeling domowy.
Super sprawa.
Też jest świetny na przykład na prezent, gdybyś komuś chciała podarować coś takiego z serii Do It Yourself.
Okej.
Więc taki peeling wykonuje się bardzo prosto. Wystarczy cukier. Każdy ma u nas biały cukier w domu, więc bez problemu znajdziecie taki w swojej kuchni. Do tego olej kokosowy. Ja mam tutaj rozpuszczony. Możecie sobie olejek rozpuścić po prostu w mikrofali.
Mhm.
Mieszamy to delikatnie. Tak jak widzicie, kolory za bardzo nie zachęca, dlatego ja polecam Wam na przykład dolać do tego wyciskany sok z pomarańczy, który oprócz tego, że nam zabarwi cały peeling, to potem pod prysznicem będzie wydawał piękny pomarańczowy zapach, tak będzie tak tropikalnie wtedy.
O! Ale super. Ale ten cukier się trochę rozpuszcza, ale nie na tyle, że nie będzie tej...
Rewelacyjny jest, rozpuszcza się, ale nie na tyle, że nie straci tych drobinek.
Dobra. Czyli nadal będzie nas złuszczać delikatnie.
Także polecam Wam serdecznie. Tak, czyli przede wszystkim ten peeling fajnie właśnie złuszcza naskórek, nawilża, no i przede wszystkim pięknie pachnie, jak bierzemy prysznic, cały zapach pomarańczu nosi się w łazience, także polecam.
Owocowo odświeżająco.
Tak egzotycznie bardzo polecam. Mhm, super jest.
Skoro mówisz o nawilżaniu, to ja mam dla Was taki jeden patent. Znacie takie maseczki? Teraz są bardzo modne maseczki w płachtach.
No pewnie, używamy i bardzo lubimy. Ja naprawdę.
Uwielbiam.
I pewnie nie wiecie o tym, że możecie sobie zrobić takie same w domu.
Nie. Serio?
Tak.
Znaczy ja czytałam kiedyś o tym, ale nigdy nie wiedziałam, jak się do
Naprawdę?
Nie no, potrzebujemy do tego takich chusteczek bawełnianych, takich trochę mocniejszych niż ręczniki papierowe.
tego zabrać.
O, dokładnie takich.
A no, super jest.
A, okej.
I co musimy zrobić, to tak, to bierzemy swój ulubiony tonik. Tutaj mam różany, nie wiem, czy stosujecie, lubicie, bo dla mnie to jest rewelacja.
Mhm.
On super koi skórę.
Pięknie pachnie.
Dokładnie i świetnie nawilża. I do tego dokładamy swój ulubiony olejek do twarzy.
Mhm.
Ten tutaj też jest
Aha.
Mhm.
różany, akurat tak, żeby pasował.
Taką miksturę tworzymy sobie.
Tak, i wtedy ta maseczka działa trochę bardziej intensywnie.
I tylko tyle?
I to wszystko mieszamy sobie.
Rewelacja. Ja myślałam, że to jakieś trudniejsze, szczerze mówiąc. Jakoś nie spodziewałam się, że to takie proste i banalne.
No, bierzemy chusteczkę i tylko zobacz, gotowa sprawa.
A. Po prostu nasączamy w tej całej esencji.
Tak, i co jest najtrudniejsze w tym wszystkim, to właściwie nie jest trudne, to to, że musimy sobie wyciąć otwór na nos,
Mhm.
Nos.
żebyśmy mogły oddychać i na usta, żebyśmy mogły mówić.
A.
Okej.
Wiadomo.
Okej.
I to jest pierwsza część, tak?
I to jest pierwsza część.
Czyli to jest...
Zależy od wielkości naszych chusteczek, tak?
Dół. Mhm.
Okej.
I tutaj mamy tę część i robimy dokładnie to samo i na oczy.
Rewelacja. Super sprawa. To samo i na oczy teraz. Okej. Ja nie wiem, po co ja wydaję pieniądze na maseczki, skoro mogę sobie taką samą w domu zrobić. Z ulubionych produktów.
No i tu to samo wycinamy na oczy, żebyśmy mogły coś widzieć. I uwaga.
Okej, to jest ta górna część.
To wygląda tak. No i co? No i mamy gotową maseczkę.
Rewelacyjna.
Wygląda znajomo, nie?
Tak, podobna do ciebie. Powiem ci, Paulina, że bardzo chętnie przetestuję twoją maseczkę, bo wydaje się naprawdę być rewelacyjna.
Super, prosty patent.
Twoją znam, swoją Wam serdecznie polecam, bo jest apetyczna, tak aż by się chciało ją wypić.
Tak, to wygląda tak, jakbym to chciała wypić.
Rewelacyjnie.
Słuchajcie, no my jesteśmy już prawie gotowe na wiosnę, nic tylko po prostu testować nowości i tyle. Słuchajcie, dajcie nam znać, jakie są Wasze propozycje na pielęgnację wiosenną.
Koniecznie subskrybujcie kanał Urban Girl.
No i co? No i do zobaczenia za tydzień. A my się już regenerujemy.
Tak, maseczka?
Czekaj, dam ci to na oczy.
Tak? Chcesz mi dodać?
Trzymaj.
Okej.